Jakby komuś chciało się rozebrać licznik z B M W X pięć E pięćdziesiąt trzy, to wygląda to w ten sposób. Dwie śrubki na górze w tych miejscach, żeby go wykręcić, wyciągnąć. Wystarczy obniżyć kierownicę, odkręcić te dwie śrubki i wychodzi cały. I teraz tak. Ja miałem dawcę, więc chciałem sobie wymienić wyświetlacz. Myślałem, że to jest prosta rzecz, no niestety taka prosta już nie jest. Yy, odkręcamy sobie z tyłu, są zatrzaski. Luzujemy cztery zatrzaski i wyciągamy sobie tą szybkę. I teraz tak, mamy dostęp do teoretycznie do tego wyświetlacza. Nawet można go tutaj odczepić mu osłonkę, ale niestety nie wyciągniemy taśmy. Teraz, żeby wyciągnąć taśmę, to trzeba, yy, no trzeba tak. Na pewno trzeba z tyłu, yy, na pewno trzeba z przodu, z przodu ściągnąć wszystkie wskazówki. One są, one są mocowane na takich cewkach, więc ostrożnie, żeby tego nie urwać. I teraz tak, mamy ściągniętą, mamy ściągnięty ten, ten plastik. Widzimy płytkę. I znowu ta płytka tak łatwo nam nie zejdzie. Jest tutaj na Torx masę śrubek. Tych śrubek jest chyba z dwadzieścia. Jak już się z nimi uporamy, to płytka jest znowu na jakichś dziwnych zatrzaskach. I jak już się uporamy, z, mając do dyspozycji jakieś tam śrubokręty z tymi zatrzaskami i wyciągniemy, wyciągniemy tą płytkę z tego plastiku, który jest z tyłu. Ja już to mam praktycznie przygotowane. Jak już wyciągniemy płytkę z tego plastiku, który nam nie będzie potrzebny, to żeby wypiąć ten wyświetlacz, To musimy się z drugiej strony dobrać do gniazda, gdzie to jest łączone. Tu jest, są dwa zabezpieczenia, które trzeba odsunąć. I wtedy nam, wtedy nam wyjdzie taśma. I jesteśmy dopiero w stanie odkleić. Tutaj jest, jest taki kawałek przyklejonej taśmy. Odkleić to i jesteśmy dopiero w stanie wysunąć ten wyświetlacz. No, po ściągnięciu tej osłony zabezpieczającej wyświetlacz i odpięciu taśmy mamy teraz możliwość wyciągnięcia wyświetlacza razem z taśmą. No, oczywiście ta taśma się trzyma pod tą plastikową osłoną. Delikatnie trzeba ją odchylić i wtedy wychodzi cała taśma. I tak to wygląda.